Wieża Farna, ulica Piłsudskiego pięć. Najbardziej charakterystycznym obiektem krośnieńskiego Starego Miasta jest barokowa wieża farna. Trójkondygnacyjna budowla mierzy trzydzieści osiem metrów wysokości. Przykryta jest baniastym hełmem z kolumnową latarnią. Powstała w siedemnastym wieku na potrzeby miejscowej parafii jako wieża dzwonnicza. Wewnątrz znajdują się trzy dzwony: Marian, Jan oraz Urban, uważany za jeden z największych historycznych dzwonów w Polsce. Jego parametry to około dwie i pół tony wagi i prawie pięć metrów obwodu. Nadano mu imię na cześć ówcześnie panującego papieża. Jan upamiętnia biskupa Przemyskiego, a Marian dzwoni na chwałę Maryi. Wszystkie dzwony są sprawne i używane. Obiekt pełni również rolę wieży zegarowej. Po dwóch stronach budynku widzimy tarcze ze wskazówkami, zaś w środku wieży znajduje się mechanizm zegara wieżowego wielkiego typu z tysiąc dziewięćset ósmego roku produkcji krośnianina Michała Mięsowicza. Przestrzeń w hełmie, jak i pod nim pełni funkcję małej sezonowej galerii sztuki. Prezentowane są tu zazwyczaj grafiki, malarstwo i fotografia miejscowych artystów, zarówno profesjonalnych, jak i amatorów. Z punktu widokowego usytuowanego na zwieńczeniu wieży rozpościera się piękna panorama na miasto i okolice. Kościół Farny pod wezwaniem Trójcy Świętej, Bazylika Kolegiacka w Krośnie, ulica Piłsudskiego pięć. Z punktu widzenia historii Krosna jest to najważniejsza świątynia. Powstała jako kościół parafialny, farny, na potrzeby wiernych nowo powstałego miasta. Początki kościoła sięgają więc połowy czternastego wieku. Jest to budowla gotycka, murowana z cegły i kamienia, z biegiem czasu przyozdobiona późniejszymi elementami. Pierwotnie kościół wraz z okalającym terenem był miejscem pochówku mieszkańców. Dzisiejszy dziedziniec to teren byłego najstarszego krośnieńskiego cmentarza. Kościół był bezpośrednio wtopiony w obręb murów miejskich, w czasie istnienia fortyfikacji, będąc ich znaczącym elementem. Z gotycką bryłą kościoła kontrastuje bardzo bogate manierystyczno-barokowe wnętrze, uważane za jedno z najcenniejszych w Małopolsce. Większość wyposażenia pochodzi z siedemnastego wieku. Najcenniejsze i najciekawsze jego elementy to między innymi ołtarz główny z obrazem adoracji Trójcy Świętej i Matki Bożej przez Wszystkich Świętych, przypisywany weneckiemu nadwornemu malarzowi wazów Tomaszowi Dolabelli.
Obrazy z połowy siedemnastego wieku zdobiące północną ścianę prezbiterium, gotycki obraz na desce, koronacja Marii przez Trójcę Świętą z piętnastego wieku, grupa Pasji z piętnastego wieku. Ławka kolatorska Portiusa, na którą składa się dwadzieścia kilka obrazów olejnych na płótnie stanowiących skomponowane cykle tematyczne. Dawna siedziba pierwszej krajowej fabryki zegarów wieżowych. Ulica Piłsudskiego, dziewiętnaście. Dawna fabryka zegarów wieżowych mieściła się w niewielkim murowanym budynku, znanym jako Dom z zegarem. Jest to zachowana do dzisiaj kamienica. Powstała na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku w stylu wiedeńskiej secesji. Zbudowana została z czerwonej cegły. Wyróżnia się ciekawą formą architektoniczną, w szczególności ozdobnymi kształtowanymi w tynku detalami oraz tarczą zegara zamontowaną na fasadzie. Budynek w przeszłości należał do słynnego krośnieńskiego rzemieślnika, zegarmistrza Michała Mięsowicza. Tu w latach tysiąc dziewięćset jeden do tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem prowadził on zakład produkcyjny pod nazwą Pierwsza Krajowa Fabryka Zegarów Wieżowych. Ten niewielki budynek był jednocześnie domem Mięsowicza i jego rodziny. Część warsztatowa zakładu mieściła się w dolnej kondygnacji, która znajduje się na tyłach obiektu, od strony opadającej stromo skarpy. Szacuje się, że w tutejszej fabryce powstało około dwieście osiemdziesiąt mechanizmów zegarów wieżowych, które w wielu przypadkach odmierzają czas do dnia dzisiejszego. Obecnie kamienica jest jednym z obiektów Muzeum Rzemiosła w Krośnie. Prezentuje ono między innymi dzieje rzemiosła południowo-wschodniej Polski ze szczególnym uwzględnieniem tradycji zegarmistrzowskich i osoby Michała Mięsowicza. Dawny Pałac Biskupi, ulica Piłsudskiego szesnaście. Dawny Pałac Biskupi to jedna z byłych posiadłości biskupów przemyskich. Pierwotnie, od czternastego wieku stał tu budynek drewniany. Pałac jako budynek murowany pojawił się w szesnastym wieku, gdy biskupem był Stanisław Tarło. Obiekt stanowił dogodne schronienie na wypadek zagrożenia siedziby głównej biskupów w Przemyślu. Budynek na przestrzeni swych dziejów przebudowywany i rozbudowywany. Zmieniał również właścicieli i funkcje. Były tam między innymi koszary, szkoły czy sąd. Główny korpus obiektu, usytuowany wzdłuż ulicy, powstał w pierwszej połowie siedemnastego wieku za sprawą kasztelanowej połanieckiej Zofii z Ligęzów Skotnickiej.
Warto wspomnieć, że obiekt w przeszłości był włączony w system miejskich fortyfikacji, których zachowane fragmenty można oglądać w jednej z muzealnych przewiązek. Obecnie Pałac Biskupi to piętrowy budynek z sienią przejazdową, prowadzącą na niewielki dziedziniec. Elewację frontową zdobią kartusze herbowe Jana Skotnickiego i jego żony Zofii z Ligęzów oraz rzeźba Chrystusa Króla. Obiekt pełni funkcję siedziby Muzeum Podkarpackiego, które prezentuje zbiory archeologiczne, historię Krosna i regionu, galerię sztuki, historię oświetlenia ze wspaniałą kolekcją lamp naftowych oraz szkło podkarpackich hut. Rynek z zabudową. Centralnym punktem Krosna, zarówno dawnego w obrębie murów miejskich, jak i obecnego jest rynek. Wytyczony został w czasie lokacji miasta w połowie czternastego wieku. Ma wymiary sto piętnaście na siedemdziesiąt dwa metry. Początkowo otaczały go budynki drewniane, które od końca piętnastego wieku zastępowano murowanymi. Z tego właśnie okresu pochodzi częściowo najstarsza zachowana kamienica wójtowska, Rynek siedem. Najstarszymi częściami przyrynkowych kamienic są piwnice, w których pierwotnie składowano produkty, w tym wina. Z biegiem czasu kamienice przebudowywano, rozbudowywano i modernizowano. Część z nich posiada charakterystyczne arkadowe podcienia, nadające rynkowi niepowtarzalny urok. Te we wschodniej części Pierzei Północnej i Południowej pochodzą z szesnastego i siedemnastego wieku. Pozostałe są późniejszą rekonstrukcją z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Podcienia służyły przede wszystkim do celów handlowych. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym do dwutysięcznego roku w obrębie rynku przeprowadzono badania archeologiczne. Ujawniły one cenne elementy dawnej infrastruktury miejskiej, takie jak wodociągi, kramy kupieckie, studnie, kanały ściekowe, a przede wszystkim relikty dwóch okazałych, reprezentacyjnych budowli: gotyckiego domu wójtowskiego oraz renesansowego ratusza. Zarys obydwu budynków zaznaczono na płycie rynku czerwonym brukiem. Kościół pod wezwaniem Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w Krośnie. Franciszkanie, ulica Franciszkańska pięć. O ile kościół farny służył przede wszystkim krośnieńskim mieszczanom, to kościół Franciszkanów był świątynią, z którą związało się podkrośnieńskie rycerstwo i szlachta. Franciszkanie pojawili się w Krośnie już w drugiej połowie trzynastego stulecia. Relikty najstarszej budowli sakralnej odnaleźć można w dolnych partiach prezbiterium obecnego kościoła. Dobroczyńcami kościoła Franciszkanów był ród Kamienieckich, dzięki któremu na przełomie czternastego i piętnastego wieku nastąpiła rozbudowa, a właściwie budowa gotyckiego kościoła.
Franciszkanie nadbudowali świątynię cegłą i nakryli gotyckim sklepieniem, a następnie rozbudowali oceglany pseudohalowy korpus nawowy ze sklepieniem wspartym na czterech kamiennych filarach międzynawowych. Tak skomponowana bryła kościoła przetrwała bez większych zmian do początku siedemnastego wieku, gdy do korpusu zaczęto dobudowywać szereg kaplic. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku świątynię strawił pożar. W jego wyniku spłonęło niemal całe wyposażenie wnętrza, za wyjątkiem kaplic i wyjątkowo cennych kamiennych nagrobków. Zawaliło się gotyckie sklepienie prezbiterium i zniszczyła się konstrukcja dachu. Obecny wygląd kościoła jest wynikiem restauracji budowli przeprowadzonej na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. W jej efekcie dokonano regotyzacji bryły kościoła. Kaplica Oświęcimów, ulica Franciszkańska pięć. Do korpusu kościoła Franciszkanów przylega słynna kaplica grobowa rodu Oświęcimów. Z miejscem tym związana jest najpopularniejsza krośnieńska legenda o miłości Anny i Stanisława Oświęcimów. Kaplica została wzniesiona według projektu Mediolańczyka Wincentego Petroniego w latach tysiąc sześćset czterdziestym siódmym do tysiąc sześćset czterdziestym ósmym. Fundatorem budowli był Stanisław Oświęcim. Dekoracja stiukowa zdobiąca wnętrze kaplicy to dzieło włoskiego artysty Jana Chrzciciela Falconiego. Był on najwybitniejszym sztukatorem działającym w siedemnastowiecznej Polsce. Ta barokowa budowla należy do najdoskonalszych osiągnięć plastycznych epoki. Reprezentuje typ grobowej kaplicy centralnej na planie kwadratu, z kopułą na pendentywach, zwieńczoną kamienną latarnią. Ołtarz znajdujący się w kaplicy pochodzi z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku i jest kopią pierwotnego z połowy siedemnastego wieku. W głównym polu ołtarza widnieje obraz przedstawiający świętego Stanisława wskrzeszającego Piotrowina. W tle kompozycji zauważyć można rodzinę Oświęcimów. Obraz wiązany jest z krakowskim malarzem Janem Tricjuszem. Kaplicę uzupełniają portrety rodu Oświęcimów, a przede wszystkim pełnopostaciowe portrety Stanisława i Anny w wytwornych strojach z epoki. Budynek sądu, ulica Sienkiewicza dwanaście. Obiekt jest reprezentacyjną budowlą użyteczności publicznej z okresu autonomii galicyjskiej. Stanowi dowód rozkwitu miasta w tym czasie. Budowla jest przykładem architektury późnego historyzmu, doskonale wkomponowanego w układ przestrzenny Placu Konstytucji trzeciego Maja.
Budynek sądu wybudowany został w latach tysiąc dziewięćset dwanaście do tysiąc dziewięćset trzynaście. Jego projektantem był Franciszek Skowron, nadzorujący budowy sądów w Galicji z ramienia władz centralnych w Wiedniu. Gmach o charakterze wolnostojącym zlokalizowany jest na południowym krańcu wzgórza staromiejskiego, u zbiegu ulic Sienkiewicza i Czajkowskiego. Jest trzy- i częściowo czterokondygnacyjnym obiektem, zbudowanym na planie zbliżonym do podkowy z wewnętrznym dziedzińcem, zbudowany z cegły o elewacjach częściowo otynkowanych. Budynek wyposażony jest w zegar produkcji Michała Mięsowicza. Tarcza zegara jest widoczna w górnej części fasady. W czasie obu wojen światowych budynek sądu pełnił rolę szpitala wojskowego. Natomiast w czasie pierwszej wojny światowej był również siedzibą rosyjskiego sztabu. Obiekt powstał w rejonie dawnych fortyfikacji miejskich, w tym nieistniejącej bramy węgierskiej. Gmach został rozbudowany w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku o dostawienie skrzydła od strony zachodniej. Kościół pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego w Krośnie, Kapucyni, Plac Konstytucji trzeciego maja dwa. Bezpośrednio poza murami Starego Miasta, przy obecnym Placu Konstytucji trzeciego maja powstał kościół i klasztor kapucynów. Kapucyni zostali sprowadzeni do Krosna staraniem wojewody krakowskiego, hetmana wielkiego koronnego Jana Klemensa Branickiego. Od tysiąc siedemset siedemdziesiątego pierwszego roku rozpoczęto długą budowę obecnego kościoła, konsekrowanego dopiero w tysiąc osiemset jedenastym roku. Projektantem budowli był kapucyn, pochodzący z Czech ojciec Innocenty Bart, co ciekawe wykształcony architekt. Jest to kościół jednonawowy, bezwieżowy, zbudowany z ciosów piaskowca według wzorców charakterystycznych dla kościołów kapucyńskich. Jest jednym z najpóźniejszych przykładów architektury barokowej. Fasada budynku ukończona w tysiąc siedemset osiemdziesiątym pierwszym roku jest dwukondygnacyjna. Na jej osi umieszczono półkoliście zamkniętą płycinę z malowidłem z pierwszej połowy dziewiętnastego wieku, przedstawiającym ukrzyżowanego. Wnętrze kościoła zdobi iluzjonistyczna polichromia z tysiąc osiemset dziewiątego roku autorstwa Lucjana Smuglewicza i Andrzeja Kucharskiego. Nastawa głównego ołtarza z tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku jest autorstwa krośnieńskiego snycerza Stanisława Janika i krakowianina Romualda Łapczyńskiego. W jej centrum umieszczono barokowy krucyfiks z drugiej połowy osiemnastego wieku. Przylegający do kościoła klasztor jest rówieśnikiem kościoła, za wyjątkiem frontowego skrzydła z połowy dziewiętnastego wieku. Za klasztorem znajdują się kapucyńskie ogrody.
Dawne kolegium jezuickie, ulica Kazimierza Wielkiego osiem. Zabudowania Krośnieńskiej Uczelni, Państwowej Akademii Nauk Stosowanych P A N S przy ulicy Kazimierza Wielkiego, to część dawnego kompleksu Krośnieńskiego Konwentu Jezuitów. Jezuici w Krośnie zjawili się na początku siedemnastego wieku, osiedlając się początkowo przy kościele farnym. Jedną z najważniejszych misji zakonników świętego Ignacego Loyoli było szkolnictwo. W naturalny więc sposób powstało w Krośnie kolegium jezuickie, które ufundował podkomorzy sanocki Piotr Bal. Główna fundacja jezuicka powstała jednak za sprawą sędziego ziemi sanockiej Stanisława Zaręby. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym ósmym roku zakupił on parcelę, na której wybudowano kamienny kościół. Obok niego w latach tysiąc sześćset sześćdziesiąt do tysiąc sześćset sześćdziesiąt siedem powstał murowany gmach kolegium. W takiej formie fundacja przetrwała zaledwie ponad wiek. Po kasacie zakonu, która nastąpiła w początkowym okresie zaborczym, rozebrano kościół, a jego materiał posłużył do budowy kościoła kapucynów. Decyzją władz austriackich dawne kolegium pełniło między innymi funkcję szpitala wojskowego. Jednak w myśl powiedzenia historia kołem się toczy, powrócono do edukacyjnych funkcji obiektu. Mieściła się tu między innymi szkoła tkacka, a obecnie funkcjonuje kampus humanistyczny P A N S. Kształci się tu studentów na wielu interesujących kierunkach, zapewniając jak dawne kolegium wysoki poziom nauczania.